A czemu on mi tak słabo jakoś dał? A czemu on mi tak słabo jakoś dał? No dobra. A czemu on mi tak słabo? Siemano Grzesiu. Czekaj sobie tu ściszę. Muszę widzieć. Muszę się widzieć. Siema Junior, siema Robercik. Czekajcie, tu szybciej mi pokazuje. Tutaj szybciej chyba mi pokazuje. Siema Baśkuś. Siema Grzesiuś. Siema Roberciuś. To sobie wyłączę, bo to mi niepotrzebne. O, <laughs> nie, zaraz, zaraz wszystkiego się dowiecie. Moment, dajcie mi sekundę. Zaraz się wszystkiego dowiecie. Co i jak. Bison. Leżysz? Leżysz. Dobra. To. Tu zjadę do końca. Tutaj się widzę. Reszty się nie widzę. Czekam jeszcze chwilkę i zaraz będziemy biadolić wam tutaj makaron na uszy nawinę. Co i jak. Może być? Może być, nie? O, Grzesiu, powiedz mi tam, wykopaliście coś dzisiaj jeszcze z Ernim? Czy już nie? No te żydowskie talary, czy co to tam było? Żydowskie talary. Jak wam się podoba nowa szata graficzna Life'a? Zajebista, nie? <laughs> Bieda. <laughs> I to straszna. Nie wiem, szykuję, szykuję i uszykować nie mogę. Ale tutaj coś się kryje pod tą warstwą graficzną. Na szybko. Czekajcie, to idzie, idzie. Coś tam pokopaliśmy, ale wyszło coś jeszcze, czy już nie wyszło nic? Powiedz mi tu szybciutko, proszę mi tu napisać, czy wujek Ernie jeszcze coś znalazł. Czeski. O, siema, Kodziu, siema. Kodziu, zaraz też poruszę jeden temat. <laughs> Bluza się kryje. Tak, bluzy kryją, to się wiesz co. Inseminatorzy. <laughs> Inseminację przeprowadzają na bluzach w tym momencie. O Jezu Chryste, przepraszam za mój głos, przepraszam za mój stan zdrowia. Czekaj, to wsunę się jeszcze? Baja, mogę? Daj się wsunę troszeczkę, mogę? Słonko, połóż się troszkę inaczej. Bo z garbem będę siedział. Idź do tyłu za mnie, no. Idź, dobra. O. Słychać, słychać. Inseminatory. Dobra. Jako tako coś tam widać, mnie tam widać, jest okej. A więc tak, siemanko wszystkim. A jeszcze wszyscy by się chcieli zapisać. Słuchajcie, zaczniemy od końca. Przepraszam, będę ciągnął nosem, kurde, wysmarkałbym go. A czekaj, mogę tu wyłączyć na chwilę mikrofon? To bym sobie nos wysmarkał gdzieś z boku. <laughs> Nie, stan zdrowia mojego jest tragiczny, ale nic na to nie poradzę. Klamot cały zawalony, już od czwartku w sumie prawie. Miłości z tego nie ma. Jest tragicznie. O, mogę wysmarkać nosa, patrz. A mam chusteczkę jakąś? La, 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 la. Tako. <laughs> Masło orzechowe wiem, że pomaga. Pozdrawiam serdecznie partnerkę życiową mojego kolegi Grzegorza. Mam nadzieję, że masło będzie smakować. Dobra. Jedziemy. Więc tak, wróciłem dzisiaj, przepraszam, bardzo późno. I dlatego dzisiaj jest taka relacja, a nie inna. Taki odcinek, a nie inny wjechał. Z wiadomych względów. Takie jedno stowarzyszenie o tym bardzo dobrze wie, u którego byłem w weekend i żeśmy się tam. <laughs> No, snusa. Czekaj, schowam go tak z rękawa jakoś to się robiło jakoś chyba, nie? No teraz jest beka. A czekaj. <laughs> No jeszcze było z obiecywaniem, coś teraz na weekendzie wyszło, jakiś kwiatek. A więc tak, zacznijmy od końca. Na weekendzie byłem pod Warszawką u takiego fajnego stowarzyszenia, u Nadodrzańskiego Zawiśla, czy jak to się tam mówiło? Nie, czekaj, tam było nad... Się pomogę. Nadwiślańskie Urzecze, o widzisz? Ty, sprytny jestem, nie? Nadwiślańskie Urzecze. Ale ja to celowo mówię. Z tym nadodrzańskim. Nadwiślańskim Urzeczu byłem z chłopakami. Bardzo fajne chłopaki, naprawdę. Jestem pod wrażeniem, bardzo mi się podobało tam u nich. I no, złoto. Naprawdę złoto. Ale odcinek będzie też złoto. Odcinek będzie zajebisty. <laughs> Nawet dwa odcinki z tego wyjdą. Powiem wam tylko tyle, że wyjdą dwa odcinki, jeden krótki, drugi dłuższy. Chyba że jeszcze w ogóle skrócę ten drugi. To już w ogóle będzie krótki. O, już mi lecą gile. Czekajcie chwilę. Wstyd nie pamiętać. No wiem, że wstyd nie pamiętać. Ale teraz już będę pamiętał. Gdzieś chusteczkę przesiałem. Czekajcie chwilę, sobie klamota wysmarkam. Jak to się włącza? Tu. Dobra, jestem. No, Rysiu, ja wiem, że w dyby i do lochu, ale to ty uciekłeś, nie ja. No, dzień dobry pani Halinko, witam uprzejmie, serdecznie. Buteleczki proszę mi zostawić tam, co pani mi wysłała. A więc tak, byłem u Nadwiślańskiego Zarzecza i w ramach mojej obecności dostałem nagrodę pocieszenia. <laughs> Pozdrawiam serdecznie pana Karola i innych chłopaków również. Pana Karola Strażaka, pan Karol Strażak dotykał mnie telefonem. Dostałem taką oto ładną pamiątkę. Będę musiał teraz kuć łazienkę.
Robercik, będę musiał kuć łazienkę. I wrzucam to do łazienki. Czekam na kolejne płytki. Będę tak jeździł i zbierał płytki teraz. <laughs> Ale płytka jest zajebista. Naprawdę zajebista. Dziękuję Ci serdecznie jeszcze raz. W imieniu swoim i bliskich. No, wszystkich. Piękna jest płytka. Dziękuję. Film będzie super, ponieważ dużo rzeczy fajnych wyszło. I moi drodzy, gdzieś około 2 tygodni mniej więcej mi to zajmie, nie? Bo grube fanty wyszły. A na chwilę obecną czeka mnie wyprawa za tydzień. W piątek lecimy już na Niemcy. W piątek lecimy na Niemieczki. Więc w tygodniu zrobię odcinek na niedzielę. I prawdopodobnie może z trasy się w niedzielę spotkamy, bo lecimy bardzo, bardzo daleko. 10 godzin prawie jazdy mamy. Pod Luksemburg samasz na Mistrzostwa Niemiec, 45 walimy. A co tam jeszcze z weekendu wam mogę powiedzieć? No, było zajebiście. <laughs> Naprawdę. To ląduje w honorowym miejscu i Robercik, nie zapomnę ci tego, tematy nasze dogadamy w tygodniu, żebyśmy mogli tam dalej ruszać z tym, co ci mówiłem. No, to tutaj na razie ścianę będziesz zdobyć. Dostałem jeszcze jedną rzecz. Muszę się pochwalić, naprawdę. Piotruś, wspaniały człowiek, fajny gościu, naprawdę. Warto, polecam gościa. Polecam gościa w opór. Warto go poznać. Historia tej naszywki, ostatniej, którą dostałem, bo ostatnio mówił, że ma i mu wyhaczyłem ją. Historia tej naszywki jest bardzo zawiła, aczkolwiek jednocześnie bardzo prosta. Ja Piotrka poproszę, żeby ładnie mi napisał i wspomnę przy następnym live'ie o tej naszywce. Dokładnie powiem Wam, dlaczego tak, a nie inaczej ona wygląda. Jedyne, co Wam jeszcze jedyne mogę powiedzieć, to jest to Urzecki poszukiwacz zagubionych wspomnień. Interpretację pozostawiłbym Wam tej wspaniałej naszywki. Jak coś w tydzień czasu postaram się Piotrka zmęczyć i mi napisze co i jak i Wam przekażę tą wiedzę ponownie, bo to jest bardzo ciekawa historia związana z tą naszywką. Dlaczego ona powstała, dlaczego w takiej, a nie innej formie. I mam nadzieję, że Was zaciekawię tą historią. A więc tak. Odkładam tutaj sobie spokojnie. Siema Daguś, siema. Już tam wracam do Was na czat na chwilę. Nie ma już więcej takich, Grzesiu, więc nie dostaniesz. Spoko, Dago, nie przejmuj się, już ten odcinek widziałeś, ale zobaczysz go jeszcze raz, w razie czego, bo jest już u mnie, a nie na MD. To. Teraz już odbijając od weekendu, tak jak mówiłem, w piątek walimy na Niemcy. Jeszcze nie wiem, czy z emerytem, bo emeryt ma zdrowotne problemy tam stomatologiczne. Ósemki mu wychodzą.
Więc nie wiem, czy emeryt pojedzie, ale jedziemy tam dumnie reprezentować swagierów. Z Karolkami jedziemy i całą resztą bandy swagierową. Jedzie taki jeden szogun ze mną z... Jak oni się nazywają? Czekaj. Sycowskie Stowarzyszenie Eksploratorsko-Historyczno, coś tam, coś tam Ziemi Sycowskiej. O, tak, o. Pan Michael. No, jedzie ze mną na pewno, bo mi obiecał, że pojedzie. Jak nie pojedzie, to sam se pojadę. Co mi tam, to mi zabroni. Nie? No. Tak to wygląda. No i co? Kupiłem w czwartek bilety na zlot. Daleko, daleko. Z moim freundem. Tutaj, co mamy go dzisiaj na czacie, Wilkosławem. Bilety już kupione. Czekam teraz, żeby Wilkosław się przygotował też, bo musi jeszcze jedną rzecz zrobić. Lecimy za granicę na zlot. Na w sumie 3 dni jest zlotu, ale loty są takie do dupy trochę, bo musimy lecieć już w czwartek i wracamy dopiero w poniedziałek, nie? Tak się wszystko zesrało, ale przy okazji jeszcze zwiedzimy ten wspaniały wyspiarski kraj, nie? Taki jest plan przynajmniej, nie? No, co się uda, to się uda, to się uda, co się uda. Ale na pewno będzie zajebista relacja z tego. Kurwa, 3 dni tam będziemy orać, będziemy zwiedzać, będziemy... Ojejku. A dawno nie byliśmy na tak daleko. To w sumie będzie mój chyba najdalszy wyjazd na kopanie na razie. Na razie. Takie mam wrażenie, ale są w planach jeszcze inne. No, Kaliska Grupa Ekshumacyjna, szanuję, pozdrawiam, całuję. No, pozdrawiam wszystkich nieboszczyków z Kaliskiej Grupy Eksploracyjnej. <laughs> Dureń stary, kurwa, kupek. No i w sumie powoli zmierzamy do jednej... Aha, bluzy jeszcze, tylko co powiem. Odnośnie bluz. Dzwoniłem w czwartek. Grzesiowi dzisiaj mówiłem, bośmy się widzieli. Dzwoniłem w czwartek albo w środę na produkcję. I jest mały kłopot, bo tam chłopakom ze Swagierów robiłem koszulki i już rozeszły się oczywiście, jak zwykle, bo Karolek ma hojną rękę. No i się okazało, że nie można dorobić na chwilę obecną zbyt szybko koszulek, a ja tam puściłem bluzy. No. I co wam powiem, to wam powiem. 1,5 miesiąca mi pani powiedziała, więc pieniądze już dawno zbezcześciłem. <laughs> Nie no, nie zbezcześciłem tych pieniędzy, ale 1,5 miesiąca musimy poczekać, bo jest zbyt dużo zamówień na produkcji. Tam, gdzie jest, jak to się nazywa, w drukarni i jesteśmy w kolejce tam chyba 40 któryś tam z bluzami, więc ja na to wpływu nie mam. Obiecywali co innego, zrobili klasycznie co innego, więc nic nowego, ale jeszcze chwilkę poczekajcie, bo czary mary się szykują i jestem pełen nadziei, że wyjdzie z tego dobry, dobry sztos. Ale to jeszcze chwilkę. To odnośnie bluz, więc musimy czekać. Przykro mi, Grzesiu G.
Nic na to nie poradzę. Prędzej się może zobaczymy, chyba że ci już zdążę przywieźć tą bluzę. Prawdopodobnie. No i co? I teraz w sumie najważniejsza rzecz. Odnośnie 4 października, bo tam widziałem, większość z Was już miała możliwość zobaczenia intra, takiego testerka. Zrobiłem szybciutko, bo chciałem to rzucić, żeby to było już sobie hulało powolutku. I tak, 1 czerwca, czyli za tydzień, możliwe, że po odcinku ustawię mniej więcej tak to wszystko, albo przed, nie wiem, zobaczę, albo chyba, że do obiadu będziecie już mieli, nie? Wjeżdża plakat. Wjeżdża plakat dwuczęściowy z informacją co i jak, plus dodatkowo będzie w opisie informacje odnośnie zapisów, bo chciałbym już zacząć to robić, żeby wszystko było Ordnung muss sein. No i będziecie wiedzieli, na czym stoicie. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, to to, że tak jak piszę, było w testerku, to będzie grubo. Bardzo dużo nagród będzie przygotowanych, bardzo fajnych sponsorów ogarnąłem i no kurde, powiem wam, siema Grzesiu, cześć. Tfu, Robercik, Boże, przepraszam, widzisz, już Grzesia widzę wszędzie. Wszędzie dzisiaj Grzesiu widzę. I na pewno będzie grubo, na pewno będzie fajnie i na pewno kto był w tamtym roku, to postaramy się powtórzyć z tamtego roku, aczkolwiek tym razem będą małe zmiany, które mam nadzieję usprawnią to wszystko i na pewno, no gorzej nie może być, nie? Bo nie chcę, żeby było gorzej, chcę, by było tylko lepiej, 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 lepiej. No, więc tak, poczekajcie na plakat i będzie informacja podana, kiedy ruszą zapisy, ale prawdopodobnie razem z plakatem zobaczę, jak się uwinę. Jak nie z plakatem, to może z tydzień później, max, nie? A teraz mam dla was małą niespodziankę. Wilku Oszust wczoraj przypadkiem zobaczył już niespodziankę. Tak, 666, zgadzam się. Znaczy 999, 7. Ten numer to kłopot. Wilku przypadkiem wczoraj zobaczył niespodziankę, bo nie tam miałem wysłać <laughs> i wysłałem do niego. Jestem durny. Czekajcie, patrzcie. Myszka mi coś szwankuje. O, zaraz tutaj puszczę na dole tą, jak to się nazywa? Zbieraczkę na nową myszkę. Nie, no muszę naładować pewnie, no bo już prawie rok czasu ją mam, to mogła się w końcu rozładować. Uwaga! Proszę szybko, wszyscy łapki w górę tutaj na czacie. Kto jest? Kogo nie ma? Proszę na czacie, że wszyscy są. Czekam sekundkę. Raz, dwa, trzy. I puszczam wam niespodziankę. Gdzie to kurwa jest?
Mój wulgaryzm na dzień dzisiejszy jest tragiczny. O, Baśka, dobra, mamy jedną. Tak chociaż z 8. Z 8 łapek w górę i rura. Pokazuję, co mam pokazać. Ale nie 4 litery, nie bójcie się. To nie będzie nic fetyszystowego. Ani inseminatorowego. Jak tam się chłopaki śmiali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 Baśka liczycie razy 2, bo przepióra też liczę. 6. Jeszcze dwie. Za karę. 7, 8, 9. O, no i się posypały. O to mi chodziło. No to macie w nagrodę. I czekam na wasz komentarz, bo mam nadzieję, że się przyda. Cyk. Gdzie to kurde zepsułem? Patrz. Tło. Enter. Tadam! Widać? Ładnie? Widać logo? Czy nie widać logo? No i dupa, zepsuło się. Siema, Oluś. Żeś się spóźnił, jak zwykle. Z tobą to tak zawsze jest. I co? Podoba się? Ładne? Czy nieładne? Czekajcie, przesunę trochę. O, tutaj dam może. O, i cyk. Siema, Tomuś. Siemanko. No, jest widać. I tak to właśnie będzie wyglądało. Tak to właśnie, moi drodzy. Wieża pisze się przez samo H. Czekaj. To, Wilku. Nie przy ludziach, Judaszu. No, i tak to będzie wyglądało, mniej więcej. I do tego będzie dużo, dużo, dużo pięknych rzeczy dorobionych. Więc mam nadzieję, że się podoba. <laughs> Sam jesteś laser. <laughs> Poczekaj chwilę z tym laserem. Nie rozpędzaj się, malenia. Roberciku, Roberciku. Dziewczyny, pozdrów tam swoje NNN. A gdzie ta wieża jest? A, to się dowiesz jeszcze. Wypad, nie ma, koniec. O, proszę bardzo. I wracamy do starego tła. I tak, więc to wygląda. Więc tak troszkę połechtałem wasze oczekiwania, mam nadzieję. O, następny wieżą RZ. No ludzie, panowie, opamiętajcie się. Nie może tak być. Gdzie ta wieża? Wibrator. No ja, Rysiek. Rysiek, jak cię wczoraj polubiłem, to zaraz to miłość się skończy. <laughs> Wiem, Rysiu, wiem. O Jezus, 3 razy N już śpią, no i dobrze. Więc tak to wygląda. Czekajcie, miałem coś wam jeszcze pokazać. Nie, nie mam nic dorzuconego na live'a, więc już nie pokażę wam więcej. Ale czekajcie na pierwszego na plakat. Na pewno się nie zawiedziecie. Wiecie mniej więcej, co będzie i będzie dużo więcej. Ja tu nie będę przebierał w grosikach. Czekajcie, to, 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 to. Chyba wszystko, nie? Chyba wszystko. A, ten. Udało mi się wylicytować u dziewczyn na live'ie. Nie wiem, jak wam to pokazać. Czy to da radę pokazać? Nie chcę tu teraz kombinować za bardzo, żeby się nie zaischało coś. Ale u Miśki na live'ie, u pani Misiowej, Misiowskiej, I u Kaśki na live'ie jest licytacja tam dla dziewczynki, która jest bardzo chora i udało mi się wylicytować tam za grube pieniądze 428,88 kopanie z wilczym kłem, z tego co zauważyłem, prawdopodobnie jak dobrze pamiętam. No i jeszcze pakiet naszywki, pamiętam jakieś naklejki i coś tam jeszcze. Kurde, nawet nie wiedziałem kiedy. Zapłaciłem i sam siebie przebijałem, taki ze mnie Janusz, więc wiecie. No i Miśka nie wiedziała jak mam na imię, więc nie powiem jej. <laughs> Tak to wygląda. Więc siema Roberciku, siemanko, witam cię. No, jak Robercik widziałeś to, nie? Jak ma na imię Harold. No, mistrzowie świata są, nie? Cyrk. A gdzie leży Ostróda? Ostróda? Ja ci mogę powiedzieć, gdzie leży Ostróda. <laughs> Mogę ci zdjęcie z wieżą wysłać, jak chcesz. Tomek Hekselowski to widział, Darek też. <laughs> Darek ma nawet ze mną zdjęcie tam pod tą wieżą, zajebistą. Wyremontowaną. Ale dobra, nie będę się już chichrał, bo to wszyscy wiedzą. <laughs> Kiedyś, wiecie co? Chodzi mi po głowie coś takiego, żeby zrobić takie, nie wiem, co 2 dni może. Znaczy, tak żeby 2 live'y zrobić, nie? W tygodniu załóżmy, takiego komentary. Takiego komentary tego środowiska, bo czasami powiem wam, takie cyrki są, że szok. Ja bym to tak strasznie, strasznie bym chciał to ruszyć, ale nie chcę, bo to niepotrzebne komplikacje będzie budować. I po co? I po co to na co? To ma... No, skała krople drąży, a dzieli, nie łączy. No i wszystko. O to właśnie, o to chodzi. A jest z notebooka? A w ogóle słuchajcie tego, jeszcze wam sprzedam hita, nie? Wczoraj jak z chłopakami tam rozmawiałem i kopałem, jest taki gość w tym, czekaj, nadwiślańskim Urzeczu. Jest taki gościu, co ma na imię Robert II i jest taka sytuacja, że dostałem od niego zaproszenie, takie bardzo poważne, nie? I zastanawiam się, czy wykorzystać to zaproszenie, bo się boję, obawiam trochę o swoje życie, bo on zaplanował wszystko już w przeciągu 15 minut i przez cały wyjazd, ten co teraz byłem na weekend, to już ja już mieszkam nad Bugiem, nie? Ja już jestem przygotowany, szałas, tylko muszę przyjechać, zaakceptować i wysłać kwity do katastralnej, żeby mi tam potwierdzili i będę musiał podatek płacić od mojego szałasu nad Bugiem. Dziękuję, Robercik, ale ja skorzystam z tego zaproszenia, na pewno, tylko jeszcze nie teraz, bo za dużo w tym roku się dzieje.
Tu Boga w sercu nie masz. No ja nie mam, ale ktoś inny może ma za mnie. Ja tam nie wchodzę na tematy religijne, to jest wasza sprawa. <laughs> Jezus. A tu myślałem, że tu Boga nie ma. No tu Boga też nie ma. A więc tak, Roberciku <laughs> Roberciku R, który tutaj jesteś, pozdrawiam cię gorąco również. I co? No i chyba tyle. Nie będę wam dupy truł w niedzielę. Jak coś, to zapraszam jeszcze, może dziewczyny chyba live'a mają, może coś sobie wylicytujecie fajnego. Tam też rzuciłem parę nagród od siebie, znaczy nagród, parę tam rzeczy od siebie. I może jeszcze macie ochotę, może zdążycie, to wpadnijcie tam, może coś jeszcze uda wam się wylicytować fajnego dla dziewczynki. Pieniążki przekazać i będzie super, nie? No, pozdrawiam serdecznie wszystkich Polaków i nie tylko. Trzymajcie się, mordeczki. Do następnego. Baśka, dobra.